Cześć. Zadano mi pytanie, dlaczego warto żyć we wspólnocie Burego Misia? Nad odpowiedzią nie musiałam się długo zastanawiać. Po pierwsze, bo kto nie kocha misiaków? Po drugie, nigdzie indziej nie znajdziesz jednocześnie tak zwariowanej i zgranej ekipy. Zaczynając od burych misiów, cudownych burych misiów, z którymi zabawa nigdy się nie kończy, przez bure niedźwiedzie, które mogą być humanistami, ścisłowcami, muzykami i lekarzami, a kończąc na lamach plujkach mieszkających na osadzie. I po trzecie, nigdzie indziej jedzenie nie jest tak dobre, jak to robione przez bure misie na osadzie. W takim razie do zobaczenia na obozie.